Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. 28 października. Wierność tradycji. Uznajemy trwałość i rozprzestrzenianie się AA za coś bez porównania ważniejszego niż poparcie, jakiego moglibyśmy zbiorowo udzielić jakiejkolwiek innej sprawie. 12 kroków i 12 tradycji, strona 177. Jakże wiele znaczy dla mnie to, że wierność tradycji liczącej sobie z górą pół wieku stanowi niteczkę, która łączy mnie z Billem W. i doktorem Bobem. O ileż bardziej zakorzeniony czuję się we wspólnocie, która z niesłabnącym wysiłkiem dąży do niezmiennych celów. Jestem wdzięczny, że energia AA nie została rozproszona i zawsze skupiała się na dobru uczestników i indywidualnej trzeźwości. Człowieka czynią ze mnie moje przekonania. Mam prawo wyznawać dowolne opinie, ale celem AA, tak jasno określonym ponad 50 lat temu, jest dla mnie zachowanie trzeźwości. Tym właśnie celem kierowano się, układając rozpiskę mitingów odbywających się przez okrągłą dobę. Przyświecał on też tworzeniu tysięcy intergrup i biur usług, w których pracują tysiące wolontariuszy. Niczym słońce oglądane przez szkło powiększające, główna i jedyna wizja, do spełnienia której dąży AA, roznieciła ogień wiary w trzeźwość w sercach milionów alkoholików, mnie samego nie wyłączając. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Wiktorowi Osiatyńskiemu przypisuje się taką oto historię. Otóż, będąc na Dalekim Wschodzie, brał udział w mitingu AA. Zupełnie nie znając języka, w którym wspólnota się spotkała, stwierdził: nie znając tego języka, dokładnie wiedziałem, o czym mówiono. Oczywiście to jeden i ten sam problem jednoczył tam wszystkich, ale też i tradycja.
Jakże ważna jest pamięć historyczna, widzimy zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie cancel culture, rodem z powieści Orwella 1984, wyżera naszą świadomość w każdej dziedzinie życia. Watykan wypiera stałe, trwałe wartości Kościoła, stosując taktykę wątpienia. Ludziom wypowiadającym się inaczej niż telewizor, jako narzędzie rewolucji kulturowej, zamyka się usta, stosuje zakazy, wykasowuje się z przestrzeni publicznej. Można mnożyć strefy wojen Gramsciego bez bomb, bez krwi, lecz straty tych podłych bitew póki co są po prostu zatrważające. Nie chcę się więcej nad tym rozwodzić, ale trochę chciałem, ponieważ o trzeźwy obraz rzeczywistości w tym wszystkim chodzi. Zmiany następują niestety też we wspólnotach AA. Ze względu na nowe interpretacje kroków i tradycji rozmydla się istotę trzeźwienia. Bo czy jako trzeźwi ludzie mamy być tylko trzeźwi dla samej trzeźwości? Czy jednak żyjemy, bo mamy tu na ziemi jakąś misję oraz świadome dążenie do świętej wieczności? Trzeźwość zobowiązuje do bycia wojownikiem. Najpierw, i to najważniejsze, musimy walczyć o siebie, o swoich bliskich, o swój potencjał narodowościowy, czyli swoje ja. Skąd pochodzę, skąd mój ród? Obywatel każdego kraju, alkoholik każdego kraju ma być wierny swym tradycjom. Wierność tradycji to wierność swojemu ojcu, wierność swoim dziadkom, ich przekonaniom i wierze, mądrości w nich zawartym i prawdzie. Historia i tradycja prowadzi nas ku przyszłości. Bez znajomości historii stajemy się kim? Bliskie temu jest pojęcie w psychologii dysocjacja, wyparcie się. W mojej rodzinnej historii było i jest wiele różnych dramatów, które niosą z sobą pokłady mojej kultury, słowa, myśli i czyny, które przenoszę na wspólnotę. Lecz bez poznania tych korzeni, które trzeba poznać, a w razie potrzeby przepracować, wybaczyć stare błędy, ja będę przenosił dalej na wspólnotę, na rodzinę zło, złość, może niechęć. To się udziela, jak kropla po kropli rozszczelnia tamy broniące nas od popadania w przepaść.
Bóg jest drogą prawdy i jedynym źródłem do wybaczenia. Historia moja jest trudna. Bez wiary w Jego moc uzdrowienia nie byłbym dzisiaj tutaj. Nie byłbym wcale. Bez Boga nie ma szans. Ja to widzę wyraźnie, nie tylko na swoim przykładzie. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w trzeźwości. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.